Siemaneczko, z tej strony Tomek. Słuchajcie, dzisiaj w warsztacie KTM EXC 250 TPI 2022 rok. Bardzo fajny motorek, słuchajcie, ten motor kiedyś był mój. Został sprzedany koledze. No i od tego momentu tak naprawdę on sobie tym jeździ i wszystko jest ok. No i przywiózł właśnie na serwis. Będziemy tutaj robić tłoka, jakieś prostowanie dyfuzora, jakieś takie rzeczy mniejsze typu wymiana ślizgu, wrzucimy mu zakówkę łańcucha. Motor już jest cały posprawdzany, więc tutaj tak naprawdę luzów nie ma żadnych. Jeszcze będziemy robić lagi. Tam jeszcze leżą osłony, które będziemy zakładać, czyli osłona dyfuzora, osłona pod silnik i jeszcze tutaj jest osłona tarczy. Tutaj jest osłona już tarczy, ale właściciel chce, żeby był inny kolor po prostu, więc to też będziemy robić. Motocykl fajnie doposażony, słuchajcie. FMFI, końcówka wydechu. Tutaj są takie nakładki na bak. Jeszcze w tym motocyklu za mojej kadencji wiem, że tutaj jest zrobiona mapa, więc ten motor jest mocniejszy. Dociążenie magneta. Kierownica, zobaczcie, Rental Twin Wall, też bardzo fajna. No naprawdę wszystko to fajnie wygląda. Siedzenie KTM Power Parts. O, osłonka tutaj jeszcze są. Osłonki tutaj są na przepustnicę. Dekle. Także fajnie. No i tak to wszystko wygląda. Słuchajcie, najpierw zabieram się za silnik. Rozbierzemy go, zobaczymy, co tam jest. Tak jak mówię, będziemy wymieniać tłoka i jeszcze do tego dojdzie pompka oleju. No i tyle. Później jak już sobie to wszystko złożę, sprawdzimy sobie, jak wyglądają te lagi. Będziemy musieli zrobić serwis. No i tyle. I zobaczymy, co tam po drodze wyjdzie. Opona, jak widzicie, też nie jest za ciekawa, ale właściciel mówi, że już tam jakoś ma. Także dojeżdżana jest do końca <laughs> oponka. Ok, także zabieram się za robotę i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Ok, słuchajcie, już pomału ściągam tą górę i chciałem wszystkim pokazać, dlaczego warto jest po prostu jeździć na dobrych olejach. Mam na myśli tutaj, że po prostu do mieszanki lejemy AMSOILa, to jest praktycznie najlepszy olej do dwusuwa. Zobaczcie, tutaj klient lał Ipona.
I taki jest nagar. Zobaczcie na głowicy. Bardzo duży nagar. Tutaj to aż się wylewa z tego. Chwila, bo nie widać. Aż się stąd wylewa. Kurde, no nie widać za bardzo. O. Aż się stąd wylewa po prostu z zaworu wydechowego. I tłoczek. Kurde, to światło tu przeszkadza trochę. Tłoczek też pełno nagaru na tym. Także mówię. Najlepiej i polecam Amsoil Dominator lać. Nie leję jakichś iPhone'ów truskawkowych i tak dalej. Albo Amsoil Dominator, albo Motul 800. Z mojego doświadczenia najlepiej się to wszystko wypala, sprawdza i po prostu fajnie to wszystko pracuje. Ok, ja ściągam górę i lecimy mierzyć cylinder. Ok, udało się już poczyścić, pomierzyć cylinder. Tłoczek stary wygląda następująco. Nie jest wcale taki zły. Tak jak widać. Oprócz tego nagaru, no nagar jest naprawdę duży. Słuchajcie, cylinder już jest wyczyszczony, wyhonowany. Nie wiem, czy to widać, ale tak to wygląda. Weszła selekcja A, także fajnie. Natomiast jest to ostatni tłok tutaj na pewno na tej selekcji A, z tego co mi wychodzą tutaj pomiary. W każdym razie jeszcze te 80 godzin następnych na selekcji A spokojnie będzie można przejechać. Także tak, jeżeli chodzi o silnik, korbowód fajnie wygląda, korbowód jest jeszcze oryginalny. Wiadomo, to się tak nie wyczuje idealnie pod ręką, no ale luzu wyczuwalnego nie ma. Także bardzo fajnie, dobrze ten silnik tutaj wygląda. Ej, zobaczcie, już trochę części do mnie poprzechodziło do KTM-a. Także uszczelki top end, tłoczek, selekcja A Wossnera. Wymiar tutaj jest 66,34. Zakówka do łańcucha i tutaj zestaw naprawczy dźwigni hamulca, bo dosyć tutaj mocno lata ta dźwignia. Ja już tutaj sobie mam przygotowane, fajnie to wszystko wygląda. Jeszcze tylko czekam na pompkę oleju, jest zamówiona, ale jeszcze po prostu mi dzisiaj nie przyszła. No i co, w planach jest po prostu złożenie tej góry, żeby to już po prostu siedziało fajnie sobie wszystko. Jutro jak mi przyjdzie ta pompka, to sobie ją po prostu wymienię. No i co? No i my się tu zabierzemy za resztę prac, czyli rozbierzemy sobie tutaj koło, żeby zobaczyć, jak wygląda ta osłona tarczy hamulcowej. No i oczywiście zajmiemy się też dzisiaj lagami, tak żeby to wszystko było na gotowo. Udało mi się ten dyfuzor troszeczkę poprostować. On tutaj dostał mocnego strzała, nie chcę tego tak mocno giąć, bo się boję, że po prostu to pęknie. No ale troszeczkę poprostowany, widać jeszcze ślady od ognia. Co się udało, to wyszło, także myślę, że będzie ok teraz.
No i tyle. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Zabieram się za składanie góry. No i tyle. Do zobaczenia za parę chwil. Ok, góra złożona. Jestem w trakcie zakładania właśnie świecy. I tak sobie przypomniałem a propos świec, bo taka pewna ciekawostka jest związana właśnie z TPI. Tak więc manual podaje, że ma być od roku 2020 świeca BR7ES. A w rocznikach 18-19 była właśnie taka świeca, jak tutaj widać. Kurde. Może się wyostrzy. ZGR 7GI 13G. Słuchajcie, można założyć obydwie te świecy, z czego ta świeca jest irydowa, ta jest zwykła. Różnica w cenie jest taka, że ta chyba kosztuje 60 albo 80 zł, a ta 30 albo 40 zł. Słuchajcie, te świece są delikatnie inne. Ta świeca irydowa jest ciuteczkę wyższa, a tamta jest niższa. Więc teoretycznie troszeczkę możemy zmienić charakterystykę tego silnika. Będzie to nieznaczna różnica. Natomiast właśnie taka ciekawostka, jeżeli chodzi o te świece w TPI. Z mojego doświadczenia, no to ta chodzi praktycznie cały czas, nie ma problemu żadnych. A jeżeli zamówimy to, co każe producent, no to zdarza się, że one po prostu same z siebie padają. Także taka ciekawostka. Zakładam dalej. Widzicie, góra już zrobiona, także jest fajnie, wszystko pozytywnie. Squish ustawiony, wszystko jest dobrze. Słuchajcie, gotowy, rozebrane lagi są. Tutaj już doskładane. Zmieniona jest osłona tarczy. Walka była z tym straszliwa, tak jak widać zniszczony śrubokręt, imbusik. Musiałem to ciąć, kombinować z tym. To się udało ten element uratować, ale ten element niestety się już nie nadaje do niczego, tak jak widać. Pozapiekane to wszystko było, więc najszybszym sposobem było to po prostu się tego pozbyć. W sposób taki bardziej agresywny. Lagi ściągnięte, zaraz się za nie biorę. Tylko robię taką aktualizację, żeby wszystkim przypomnieć, że jeżeli sobie zakładacie lagi czy też koło, później z powrotem na motocykl, to należy te lagi ustawić w osi. Bo teraz zauważyłem tutaj, ściągając te lagi, że tutaj niestety tego nie było zrobionego. Można to zrobić po prostu w ten sposób, że od tej strony, gdzie jest laga, popuszczamy śruby, puszczamy motor, wtedy go przerozsmarowujemy i wtedy te lagi się fajnie ustawiają. Tutaj te lagi były ustawione delikatnie krzywo, przez co no po prostu nie pracują prawidłowo, no i też panewki się dużo szybciej zużywają. Co jest bardzo istotne, I po prostu tak przypominam dla wszystkich, jeżeli będziecie sobie tam coś grzebać ze swoimi sztukami. Ok, ja w takim razie biorę się za lagi. Tak jak widać na tym stole tutaj jest pełno rzeczy, ale rozebrane też dźwignię zmiany biegów. Zestaw naprawczy jest tutaj cały, więc też będę to wymieniał. Także biorę się za robotę i widzimy się za chwilę. No i słuchajcie, kolejne tutaj akcje zrobione. Lagi przeserwisowane, jak widać, SKF założone, ustawiona laga tak jak ma być. Pamiętajcie też, że tutaj, jeżeli chodzi o moment dokręcenia lag, też jest bardzo ważny, bo jeżeli za mocno dokręcimy lagi, to mogą się nam wytrzeć. Także tak to wygląda. Tak wygląda teraz ta osłona hamulca. Także super. Pozostały jakieś pierdoły. Tak naprawdę jutro jeszcze przyjdzie mi paczka z pompką oleju i prowadnicą łańcucha. No i motorek będzie gotowy, będziemy mogli go odpalić. Także do zobaczenia w takim razie, gdy już będę mieć odpowiednie części. Jeszcze zobaczcie, zrobiłem tą dźwignię. Nowa sprężyna, zero luzu, nowe łożyska. Wszystko jest fantastyczne. Ok. Ok, zobaczcie, już mam części oryginalne do tego motorka. Także przyszła mi pompka oleju wraz z prowadnicą. Już sobie tu elementy przygotowałem. Zostanie jeszcze założyć osłonę tego dyfuzora i podsilnik, co pewnie nie będzie takie proste, bo kto zakładał takie osłony, no to wie, że to wcale nie jest takie proste. No i będziemy odpalać maszynę, także zobaczymy. Ja w takim razie już się zabieram za robotę. Dokręcam go, bo już mam wszystko i tyle. I prawdopodobnie się już zobaczymy, jak już będzie motor złożony. Słuchajcie, KTM gotowy, odpalony, odpali od strzała. Straszne duże problemy miałem, żeby założyć tą osłonę. Jakoś się to udało zrobić. I jeszcze w trakcie odpalania czasami takie te rzeczy wychodzą. Tutaj opaska się okazała, że nie trzymała odpowiednio węża i delikatnie się sączyło, ale już poprawiłem, jest ok. Że KTM sobie pyrka i co? I zaraz będę próbował się nim przejechać, zobaczymy, jak to chodzi wszystko.
Okej, troszeczkę się przejedziemy tym KTM-ikiem. Delikatnie zobaczymy, jak to idzie. Na pewno mocno tutaj czuć dociążenie tego magneta. Nie będę go też jakoś mocno męczył. Spokojnie się przejadę, bo jest to świeży tłok. I dzięki temu dociążeniu magneta on całkiem inaczej chodzi. Taki jest fajny, elastyczny. Bardzo mi się to podoba. Bardzo fajnie chodzi. Silny też jest. Bardzo fajnie. Bardzo szeroka kierownica. Czuć, że ona jest mega szeroka. Ale bardzo wygodna też. Fajna. O, piesek wyleciał. Zobaczymy na trochę mniejszym biegu. Dwójeczka. Super, chodzi super. Na koło to on lubi rwać. O, pięknie. No, czuć, że to dociążenie magneta jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Ogólnie ten motor jest strasznie mocny jak na 250. Bardzo fajnie to chodzi. Naprawa, można powiedzieć, udana. Wszystko się udało zrobić, zawieszenie też świetnie pracuje, przynajmniej tak na sucho. Zresztą ja tutaj też nie robiłem żadnego settingu, tylko sam serwis, ale naprawdę fajnie. Leciutko wszystko chodzi. O. I jedzie.
Świetna maszyna. Nie będę więcej tym jeździł. Tutaj po drodze wystarczająco to jest. Jedynie co, słuchajcie, to ja bym tutaj zmienił sprzęgło na dziewiątkę, bo ta dziesiątka to jest masakra. Ciężko bardzo.